Idziemy na ziemię. Jesteśmy na ziemi.
Mówisz, Jurek, że na Poland Rock Festival będą mogli przyjść tylko zaszczepieni? <laughs> Spoko, ale <laughs> do puszki na WOŚP też tylko zaszczepieni będą mogli wrzucać. Szysz! Szmaty!
Mianujemy cię na naszego rycerza, rycerza piekła!
Uważałem, że TikTok jest jaki jest ze względu na twórców, ale okazało się jednak, że to sami odbiorcy są najgorszym bagnem na tej aplikacji, ze względu, że są niedouczeni i mega niekumaci, ale czego tu się spodziewać ze względu na to, że TikTok jest lewicowo odrobinę pisowi, bo jedni i drudzy grają do tej samej bramki. Ja w swoich filmach używam sarkazmu, ironii, drugiego dna i mówiąc drugie dno nie mam na myśli podłoża, tylko ukrytą myśl w filmach.
Jebane płatki śniegu nie rozumieją mojej komedii.
Na przykład Syn marnotrawny, taka powieść. To było w podstawówce. I w filmie nie chodziło o to, żeby się szczepić albo nie szczepić, albo wrzucać bądź nie wrzucać owsiakowi do puszki. Chodziło o to, żebym ja mógł rano wstać i zdecydować, że jednak sam chcę się zaszczepić. I to tylko o to chodziło. No bo wiecie, chciałbym mieć wybór, nie? Znacie to skądś.